Przede wszystkim pierwsza rzecz, to jest bardzo ważne. To nie jest badanie osobowości, dlatego że ja z tymi badaniami osobowości mam taki podstawowy ząg <laughs> wewnętrzny, że badania osobowości, czy w ogóle cała teoria osobowości mówi, mnie tego uczono na studiach, że osobowość to jest taka względnie stała, a właściwie mnie jeszcze uczono, że to jest stała cecha, czyli taki jesteś, kropka, jesteś zdefiniowany. Ja dzisiaj absolutnie nie jestem taką samą osobą, jaką byłam 20 lat temu. Widzę w sobie wiele innych zachowań, widzę w sobie wiele innych rzeczy, pewnych nie widzę, pewne widzę nowe, bo wiecie, naukowcy zbadali, że po 2 latach 99% atomów w naszym ciele się wymienia. Byłoby, wydaje mi się, bardzo dużą naiwnością myśleć, że jeżeli się 99 atomów wymieni w ciele, to nic się nie wymieni w psychice. <laughs> Więc w tej psychice też nam się coś zmienia. Ja widzę po sobie, że jestem inną osobą, ale nie w tym takim złym znaczeniu, tylko w takim znaczeniu zmienia się sytuacja, ja się rozwijam, zmienia się moja wiedza o życiu, zmieniają się moje potrzeby. I teraz dochodzimy do clou. To, co dzisiaj osobowość jest bardzo takim śliskim, grząskim tematem, bo trudno jest powiedzieć, czym dokładnie osobowość jest, a czym nie jest. Dla mnie osobowość to jest ta część, kawałek wiedzy o sobie, trochę pamiętacie z tego okna Johariego. To jest to, co ja chcę lub umiem pokazywać światu. Ale my jesteśmy trochę bardziej skomplikowani, dlatego w tym narzędziu i my się zajmujemy motywacją, bo motywacja to są przede wszystkim potrzeby. To one decydują o tym, jak ja reaguję, co ja robię, jak ja się zachowuję, zależnie od tego, jakie ja chcę potrzeby swoje zaspokoić. Oczywiście my jako ludzie dość mało czasu poświęcamy na to myślenie o potrzebach, my głównie skupiamy się na działaniu. Ale teraz, zanim przejdziemy dalej, tak jeszcze kończąc ten temat osobowości i cech. Jedne z głównych podejść w osobowości to jest tak zwane podejście do cech. I teraz zastanówcie się proszę, chciałabym, żeby każdy z Was tak szybko, jak Kałasznikow, wymienił przynajmniej dwie swoje cechy, takie, które Was charakteryzują. Czyli takie przymiotniki, co do których nie mam wątpliwości. Ja i ludzie, którzy mnie znają, od razu powiedzą to. I teraz słuchajcie, zastanówcie się nad tym, co mówiliście, co podaliście i zastanówcie się, czy totalnie przeciwna cecha Również nie zdarza Wam się w niej być. O co mi chodzi? Bo ja o sobie mogę powiedzieć, ja, Iwona Golonko, jestem niezwykle pracowitą osobą. I wiecie, podpięta do wariografu, nic tam nie drgnie. Ja mam duże przekonanie, że ja jestem bardzo pracowita. Ale jednocześnie, również podpięta do wariografu, jestem w stanie powiedzieć, że ja, Iwona Golonko, bywam z leniem, patentowanym leniem. Tak naprawdę jestem i tą pracowitą osobą, i jestem leniem. Jestem bardzo otwarta do ludzi, ale są takie dni, że lepiej do mnie nie podchodzić z kijem.
Mhm.
Nie? Chodzi o to, słuchajcie, że my żyjemy w takiej pułapce, że jeżeli ta jedna rzecz jest prawdą o mnie po tej stronie, to ja wypieram te inne rzeczy. Trochę się odwołam do horoskopu, który tu dzisiaj Wojtek wrzucił. Bo spójrzcie, że to jest tak, bo a propos horoskopów mam takie doświadczenie prywatne bardzo mocne, które mi bardzo zapadło w głowie. Kiedyś na studiach, na pierwszym roku studiów, dostaliśmy listę 12, wiecie, takich kontinuum, nie? 12 linii, gdzie po jednej stronie jest bałaganiarz, po drugiej uporządkowany. I tak, no wiecie, przeciwieństwa. I mieliśmy się określić na tych liniach. No i się jakoś określiliśmy. A potem bardzo perfidnie prowadząca po chyba 2 czy 3 tygodniach zrobiła nam to dokładnie to samo ćwiczenie, tylko tym razem mieliśmy wpisane do każdej linii znak zodiaku, czyli tam były cechy znaku zodiaku, czyli tam, ja się nie znam, ale pamiętam, moja siostra jest panna i zawsze była bałaganiarą, ale jak czytała o tej pannie, to się tak napawała tym, że panny są takie uporządkowane. <laughs> Nie? Jej się wydawało, że jest bardziej uporządkowana przez to, dlatego, że jest spod znaku panny. Ale co się okazało, słuchajcie, że jak my porównaliśmy to, jak siebie widzimy za pierwszym razem i za drugim razem, to co się okazało? Jak myślicie?
Że to wyszło inaczej po prostu.
Wyszło inaczej. Okazało się, że wszyscy, nawet ci, którzy w te przeklęte horoskopy nie wierzą, podkręcali te cechy, które były typowe dla ich znaku zodiaku, a obniżali te cechy, które są nietypowe dla ich znaku zodiaku. Więc to pokazuje tylko, że my jesteśmy przywiązani do dualizmu, że jeśli ja jestem po tej stronie, to już nie mogę być po tamtej, że to jest coś, co mnie opisuje. I teraz z motywacją może to być bardzo szkodliwe, bo zauważcie, że cały ten model, on się opiera o 8 wektorów. Wektor, który ciągnie do góry, czyli te wzorce, które wyszły na górze, w górnym rzędzie, czyli tam wyszedł rajski ptak, ekstrawagancki artysta, sceptyczny filozof, czyli kot oraz ambitny wizjoner, czyli bocian. To są trzy znaki, trzy symbole, trzy wzorce motywacyjne, W których bardzo silna jest potrzeba indywidualizmu. Ale znowu, potrzebę indywidualizmu my wszyscy mamy. Nie? Wszyscy dorośli ludzie, nawet dzieci mają potrzebę indywidualizmu. I teraz to nie znaczy, że te osoby nie mają potrzeb kolektywnych. One mają potrzeby kolektywne, tylko że w sytuacji konfliktowej te osoby, które mają główny wzorzec motywacyjny na górze, a szczególnie te osoby, którym wszystkie trzy wyszły na górze, to już jest bardzo silny wskaźnik. Okazuje się, że pomimo, że ja mam potrzebę kolektywizmu, bo wszyscy jesteśmy istotami społecznymi, to w sytuacji konfliktowej, jeżeli różne potrzeby ze sobą są skonfliktowane moje, to w takiej osobie dużo łatwiej jest wybrać cele swoje niż cele innych osób.